Dzień dobry, dzień dobry, a właściwie dobre popołudnie. Jest w tym momencie gdzieś koło godziny 3:30 po południu. Środa, 7. Wybrałam się na spacer. Jest bardzo fajna dziś pogoda, słoneczko świeci. O proszę. Jest popołudnie. Między wpół do czwartą jest, a czwartą, ale bliżej wpół do czwartej w tym momencie. I bardzo fajnie jest. Nawet nie mam czapki na głowie założonej. Tylko okulary przeciwsłoneczne, bo jak będę szła pod słońce, to wtedy będzie to przydatne. To nasz kościółek widać. Także tak. Tak jak powiedziałam, żeby dochodzić, to chodzę. Tak, dla zdrowia się przejść. Tak dobrze się czasami przejść. Siedzimy z Rademenesem i oglądamy film. Rademenes jest zaciekawiony, gdyż widzi, o proszę, na telewizorze, co widzi? Widzi piękne, jakieś takie kotopodobne stworzenie. Nawet nie wiem, co to jest. I tak mruczą. Jak się zaciekawił mój kot, proszę. On nigdy się tak nie zaciekawił. O, takie kotki są na telewizorze pokazane. Jak większość ludzi już mam częściowo moje dekoracje świąteczne zapakowane w takie kontenerki, w takie plastikowe pojemniki. Także na stole już mam względnie posprzątane ze stołu. Taki ten bałagan, znaczy bałagan, te ozdoby świąteczne. Proszę, tu kot.
Gwiazdor. Także mamy, prawda, Rademenes posprzątane już trochę, tak? Tych naszych ozdóbek. Tak, książka już przeczytana. Bardzo fajna, muszę powiedzieć. Taka naprawdę można się i uśmiać, i można się mocno wzruszyć. Naprawdę piękna książka. I bardzo właśnie podobna, zbliżona właśnie do tego filmu, a właściwie film zbliżony do książki. Taki w zasadzie no bardzo, bardzo podobny. I w sumie <laughs> jestem bardzo, bardzo zadowolona. Wspaniała naprawdę książka. Kot oczywiście musi tutaj mi łazić. Idź mi stąd! Menes za poduszki. Idź. No proszę, jak się tu przeciągnął. O. Także jak widzicie, choinka jeszcze jest i będzie do 15 bądź do 17 stycznia, kiedy ja mam urodziny, bo taka tradycja jest, że albo 15, albo 17 stycznia zawsze sprzątam choinkę. Nawet jak ją mam postawioną wcześniej, w grudniu już, początkiem grudnia już, także tak. Także tak. No. Książka mega, mega fajna. Bardzo pouczająca, bardzo dużo takich wartości w tej książce jest. Jedno takie najpiękniejsze zdanie, które tam w tej książce było, to ta żona, zanim zmarła jeszcze zanim zaczęła chorować, to tam oni byli, on z nią był w jakiejś tam restauracji czy w sklepie na mieście i zobaczyli bezdomnego. Ona mu dawała pieniądze, on zaczął protestować, że ten bezdomny to na gorzałkę przepuści te pieniądze, a ona mu powiedziała, żeby się nie martwił, bo powiedziała mu coś takiego, że jeśli pomagasz innym ludziom, to błogosławieństwo wraca do dającego, a nie do tego, który bierze. Także bardzo fajna taka, bardzo fajna taka lekcja życiowa kolejna. Także piękna naprawdę książka.
Studiując dzisiaj internet, natrafiłam na taki sklep Smaki Orientu. O, piękna, piękna nazwa swoją drogą i w kategorii sosy znalazłam taki sos limonkowo, z mango i limonki pikantny. Ja bardzo lubię eksplorować smaki różnych tam stron świata. Od zawsze to było moim takim hobby.
I myślę, że ten mango i limonka jeszcze nie miałam okazji posmakować, także zrobię sobie go dzisiaj w wersji takiej domowej. Będę musiała kupić limonki i mango mam mrożone, z mrożonego zrobię. Na pewno najlepsze byłoby takie świeże, ale ponieważ mam mrożone, to wykorzystam. I będę musiała dokupić limonkę i inne tam składniki. Może uda mi się znaleźć przepis.
Słuchajcie, jak ja mówiłam ostatnio o tych orientalnych potrawach, to udało mi się na takim jednym sklepie zobaczyć taki fajny sos, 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 ananas, nie ananasowo, tylko mango limonkowy. Także będę robiła dzisiaj taki z mango i limonki sok. Z tym, że zrobię go w dwóch wersjach, w jednej pikantnej, tak jak było w tym sklepie takim na online, co byłam i znalazłam ten sos, a drugiej wersji takiej, co można normalnie wypić, tak na gęsto. Zobaczymy, ile będzie, bo po prostu ja nie wiem, czy mi w ogóle starczy na dwie wersje, ale ja mam mrożone mango. Takie mango normalne, surowe, takie to jest bardzo, bardzo u nas drogie. Także no, dam odsączyć butelkę i jedziemy. Tak, mango i limonki, dwie limonki dałam. Pokroiłam ćwiartki, już są w blenderze i będą się blendować, a muszę przyznać, że jestem bardzo zadowolona z tego blendera. Ja go kupiłam za niecałe 200 dolarów, z tym, że on oprócz tego takiego tego szklanego tutaj ma jeszcze takie mniejsze troszkę i jeszcze taki ma taką dodatkową do warzyw z takimi tarczami, co się tnie na płasko warzywa i na takie drobne kawałki. Także jestem bardzo zadowolona. Nie jest to żadna reklama, absolutnie proszę nie myśleć, ale jest to bardzo dobry blender, robot, zwał jak zwał, bo to ma w sumie dwie, trzy takie dodatkowe części. Zaraz pokażę tą kolejną, ale wpierw to zblenduję.
No takie dosyć gęste mi to wyszło, także będę musiała tam chyba dodać jeszcze soku z limonki. No w sumie bardzo gęste, nawet się nie rusza teraz. Tak, to jest ten model, który ja mam. Dokładnie wszystkie te części mam. Tutaj jest cena 239 dolarów plus podatek. Ja pamiętam, jak go kupowałam mojego za 189 plus podatek. Albo 199 plus podatek, ale w każdym razie no poniżej 200. Także taki był ten mój. I tutaj jest ocena tego całego systemu jest na 4 gwiazdki i trochę tam tej piątej. I zobaczymy, co tu piszą. No, z tych wszystkich to tu widzę, że dają mu 5 gwiazdek każdy. Nie widzę, nie wiem, o co chodzi z tym 4 i tam trochę. Ktoś tam musiał dać jakiś negatywny komentarz, ale tak szczerze mówiąc, no nie chce mi się tego tak przeszukiwać, ale jak ja tu widzę, to wszyscy dosłownie dają temu systemowi 5 gwiazdek, są zachwyceni, ja również, ale... Cześć, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym moim vlogu. Także sos zrobiony z mango i limonek, bardzo dobry jest, muszę przyznać, jest gęsty. Także i tyle go tylko wyszło. Także no, ja go nawet tak sam chętnie bym nawet zjadła tak łyżeczką, bo to jest tak gęste, że to się łyżeczką da jeść. Nawet gęstsze niż... Nie jest taki, no taki jak zupa krem ma taką konsystencję. Ale w smaku jest bardzo dobry. Ja dałam troszkę pieprzu kajeńskiego, żeby zrobić na pikantnie, tak jak oni tam pisali, tak jak na tej stronie internetowej było. Bardzo dobry jest, także no warto moim zdaniem tak po prostu próbować różnych rzeczy, bo no to jest fajna sprawa po prostu. I muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona z tego mojego blendera, ale to nie jest żadna reklama, żeby ktoś nie myślał, bo ten blender ja kupiłam za jedne z moich pierwszych pieniędzy tutaj z YouTube, bo tamte blendery, które miałam, były słabe. Ten ma bardzo silny ten motorek, ten mój, no tu jest, on jest rozebrany w tym momencie, ta część taka, która się robi warzywa. O, tu jest taka tarcza, dwustronna tarcza jest, jedna na plastry, a jak się przekręci na drugą stronę, to jest taka tarka normalna. Tu jest ta górna część i jeszcze jest to taki dociskacz jakby i ten dociskacz jest taki Przyznam się szczerze, trochę mnie ciekawi, bo tutaj ten dociskacz jest taki jako całość, a potem jest jeszcze dodatkowa taka część, która tu ma taką miarkę i odkręca się. O! I tam się czegoś dolewa, bo tutaj jest dziurka z dołu, to to wypływa. Dressing jakiś, no nie wiem, po prostu nie wiem, na co to służy, nigdy się nie spotkałam z czymś takim. W każdym razie jest jeszcze taka część do tego, no i taka jeszcze jest druga taka sama, plus taka przykrywa wypukła, tak jak będzie to no, na tej stronie internetowej pokazane. Ale z czego jestem, tak jak to było pokazane na tej stronie internetowej, z czego ja nie jestem zadowolona i po prostu mi się wydaje, że dlatego ma ten cały system 4 gwiazdki, trochę ponad, nie? Że te części, ta część zwłaszcza, jest bardzo ciężko dokręcić do tej bazy tutaj. Do tej głównej części z motorkiem, co tu stoi. O, tu jest ta moja, tu jest ta część. Ja to przekręcę w drugą stronę. O. No. Także tutaj na to nasadzić to jest bardzo ciężko, zwłaszcza tą część. Tą taką większą, ten kielich większy, który aktualnie jest w zmywarce, to jest zdecydowanie łatwiej. No a to jest najłatwiej to, bo to się tylko tutaj tak dokręca na tą bazę. Czeka się, aż kliknie, o, i już jest zrobione. Bardzo łatwo. Także no w sumie bardzo fajny, jestem zadowolona. Ja za mojego płaciłam chyba 189 plus podatek albo 199 plus podatek. I to kupiłam jakoś, kupiłam to chyba jakoś w maju albo w czerwcu, ale nie zeszłe, tylko poprzednie jeszcze. Także to była jedna z pierwszych rzeczy, co kupiłam sobie z pieniążków z YouTube. Także no fajna sprawa. No. Jeszcze się chciałam dograć, tak właśnie chciałam się podzielić, są dwie dobre w sumie wiadomości, bo takie dotyczące się w sumie mnie, no i innych ludzi też wiadomo, że ludzie śledzą i ja się strasznie cieszę, że ten pan Edzio od tej pani Bożenki zdrowieje, że jest duża nadzieja, że po prostu wyjdzie z tego. Cieszę się bardzo. Też się cieszę z tego powodu, że ten pan Rafał, którego ja tak apelowałam parę dni temu, że mu tam kanał zablokowano, to już jest na dobrej drodze do odzyskania tego kanału.
No szkoda by było, bo to było już duży, duży kanał, 70 ponad tysięcy tych subskrybentów było. No, będzie mu się to na pewno, będzie to ten kanał odzyskany na pewno. Póki co ma inny kanał, który też bardzo szybko namnożyło się tam tych dawnych subskrybentów. Także bardzo dobrze, że tak jest. Cieszę się bardzo. No, mój kanał niestety stoi w miejscu. Takie to jest troszkę demotywujące dla mnie. I tak sobie myślę czasami, że takie małe kanały jak mój to są takie niewidoczne. Tacy ludzie jak ja są niewidoczni po prostu w tłumie. Nie za bardzo się liczą i no i takie to życie jest, ale trudno. Trzeba iść jakoś dalej. Pogoda dzisiaj jest strasznie ciekawa. To znaczy jest 3 stopnie, ale tak ten śnieg jest brudny, tak nie wiem, czy będę szła gdzieś, czy nie. Póki co jest godzina 11:25, jak to nagrywam. No. Także takie to życie. Cieszę się, że się chociaż innym udało. I dobrze, tak jak mówiłam, w tej książce właśnie jest napisane, że dobro wraca do tych, którzy, błogosławieństwo wraca do tych, którzy dają, a nie do tych, którzy biorą. Jest to fantastyczna książka, jeszcze raz to powtarzam. Dziękuję bardzo. Naprawdę piękna książka i polecam. Tutaj przeczytam może jeszcze na koniec kilka takich opinii osób różnych. Instytucji, właściwie People, to chyba People to jest jakiś taki magazyn, nie? Uroczy debiut sprawi, że będziecie się śmiać, będziecie płakać, poczujecie sympatię do zwierzęt w swoim otoczeniu i zechcecie przeprowadzić się do Szwecji. O, drugi taki wspaniały ukłon w stronę człowieczeństwa oraz hołd dla przyjaźni i wiary w utraconą miłość. Autor porusza wiele zagadnień: małżeństwo, miłość, rasę, klasę, podziały, gentryfikację. To jedna z tych dobrych historii, które łączą. Lekka, jednocześnie głęboka, poruszająca powieść o wpływie, jaki jedno życie ma na niezliczoną liczbę innych.
Albo na przemian wzruszająca i zabawna. Jestem pewien, że zakochacie się w Owem i będziecie głęboko poruszeni jego historią, a po spędzeniu z nim czasu być może spojrzycie na otaczający was świat z nieco większą empatią niż przed lekturą. Naprawdę bardzo fajna książka, fajny film, naprawdę mega polecam bardzo. I do usłyszenia w następnym vlogu. Pa, pa.